Cześć, witam Cię na, serdecznie na takiej krótkiej prezentacji szablonu Notion, w którym będziemy sobie pracować. To może dla Ciebie wydawać się coś wielkiego i coś przerażającego, ale uwierz mi, nic z tych rzeczy. To jest widok z komputera, pokochasz ten szablon, to jest wszystko proste, intuicyjne. Potrzebujesz się tylko nauczyć, w jaki sposób z niego korzystać, będę dla Ciebie wsparciem, ale zaraz zobaczysz jego moc. Przede wszystkim w programie Okiełznaj insulinooporność chodzi o działanie. Nie o czarowanie się, że my coś robimy, tylko o realne działanie na rzecz swojego zdrowia i jego poprawy, na rzecz e, poprawy naszego zdrowia, poprawy jakości naszych związków, e, relacji z dziećmi, bo przecież kiedy mamy trudność z poruszaniem się i źle się czujemy, to nie jesteśmy dla nich w stu procentach, po to, żeby móc sięgać po swoje marzenia, ubrać się w ukochaną sukienkę, e, jakąś wymarzoną i tak dalej, i tak dalej. Każda motywacja, każde, każde to, co porusza Twoje serce, żeby zadbać o siebie, jest dobre, to nie podlega wartościowaniu. Są, jest tutaj takich pięć obszarów, w których możemy pracować. Ja je tutaj podzieliłam i możemy ustalać cele w tych obszarach. Oczywiście może być tak, że wyjdzie jakiś inny obszar u Ciebie w trakcie programu, ale zwykle taka praca ze mną zamyka się w tych pięciu obszarach i w ramach tych pięciu obszarów możemy ustawić cele. Dwa, trzy, czasem może nawet jeden dla danej osoby na okres dwunastu tygodni. I może Cię to przeraża, ale uwierz mi, że jeśli Ty próbujesz zmienić wszystko, a na pewno próbowałaś to robić wiele razy, wszystko od poniedziałku albo wszystko po Twoich urodzinach, albo po jakiejkolwiek innej okazji, to to nie wypala, dlatego że nasz układ nerwowy nie jest w stanie nawet przetworzyć takiej ilości e, zmian, więc już sama sobie robisz w tym, w ten sposób pod górkę. Więc ustalamy dwa, trzy cele maksymalnie. Jeśli do tej pory masz problem z redukcją insulinooporności i schudnięciem, to głównym celem będzie dla nas schudnięcie. Dlaczego? Nie dlatego, że chodzi o jakiś body shaming, fatfobię albo cokolwiek innego, tylko o to, że realnie redukcja masy ciała, kiedy masz nadwagę albo otyłość, wpływa na redukcję insulinooporności. To po prostu trzeba zrobić. Tak czy inaczej to będzie, to będzie potrzebne. Więc ustalamy na przykład schudnąć dziewięć kilogramów jako cel i ruszać się minimum sto pięćdziesiąt minut w tygodniu, jeśli teraz tego nie realizujesz. I to są dwa główne cele. I w ramach takiego jednego celu będziesz miała zadania na konkretny tydzień. Tutaj dla przykładu pokazałam, że zapoznaj się z aplikacją w Allow It, jak dos-, będziesz, dołączysz do programu, czy wypełnij ankietę zdrowotną w aplikacji, więc jak udostępnię Ci ten szablon, to te pierwsze zadania w ramach, w ramach celów będziesz miała, które ja wiem, że należy wykonać, ale dla Ciebie te zadania mogą być różne, bo dla celu ruszam się minimum pięćdziesiąt minut, sto pięćdziesiąt minut w tygodniu. Ja zaproponowałam cel, spacerowałam minimum dwadzieścia dwie minuty, no bo dwadzieścia dwie minuty razy siedem daje troszeczkę więcej jak sto pięćdziesiąt minut i ten cel ustawiłam jako codzienny. Ale Ty możesz sobie usta- ustawić, że na przykład takie zadanie, że Ty się ruszasz trzy razy po trzydzieści minut, jeśli chodzi o spacery, czyli spacerowałam trzy razy po trzydzieści minut w tygodniu i wtedy częstotliwość ustawiasz trzy razy w tygodniu i aplikacja zliczy Ci, że wykonałaś cel w stu procentach, ale możesz w tym samym tygodniu, żeby zrealizować te sto pięćdziesiąt minut, czyli ten cel ruszam się minimum sto pięćdziesiąt minut w tygodniu, um, jako dodatkowe zadanie dwa treningi albo dwa jakieś tańce, albo dwa jakieś zajęcia, dwie sesje jogi, cokolwiek to będzie dla Ciebie, po trzydzieści minut w tygodniu. I w ten sposób realizujesz cel stu pięćdziesięciu minut w tygodniu. Mam nadzieję, że to jest jasne. Cel to jest coś dużego, do czego dążymy. W ramach danego celu mamy x zadań, które należy wykonać. W ciągu tygodnia i kolejnych tygodni będzie tak, że będziesz mogła modyfikować sobie te, ten, ten sposób, w jaki chcesz osiągnąć cel, bo może na przykład już nie będziesz właśnie chciała tylko um, się ruszać i chodzić na spacery, a może będziesz chciała przez cały program tylko spacerować, bo na ten moment nic więcej nie możesz. A może dla ciebie to będzie basen. Cokolwiek to będzie, ustalimy to razem. Chodzi o to, żeby nawet jeśli będziesz modyfikowała konkretne zadania w danych tygodniach, tutaj są te tygodnie i można sobie potem je zwinąć, żeby one nie zaśmiecały nam widoku, to cel nadal jest taki sam. sto pięćdziesiąt minut w tygodniu, a zadania mogą się zmieniać. I w ten sposób zobaczysz w poszczególnych tygodniach, że jeśli ty każdego tygodnia nie realizujesz swoich zadań, bo masz, nie wiem, coś ustawione na pięć razy w tygodniu, a zrobiłaś dwa i w kolejnym tygodniu znowu zrobiłaś dwa, to nie przybliżasz się do tych celów. Ale już realizacja na poziomie osiemdziesięciu procent tych zadań, ona właściwie pomaga osiągnąć cel na koniec tych dwunastu tygodni. Oprócz tego w aplikacji jest również sekcja z podsumowaniami i refleksjami w tygodniu. Otwierasz sobie to, tu masz od razu, oprócz instrukcji, która się tak właśnie e, zamyka, masz pytania, nie musisz niczego wymyślać, klikasz, odpowiadasz nawet z poziomu komórki, a tutaj tylko uzupełniasz, że jeśli na przykład w pierwszym tygodniu całkowita liczba zadań do wykonania była osiem, a ty wykonałaś pięć, to zrealizowałaś swój plan w sześćdziesięciu dwóch procentach.
Czyli żeby iść naprawdę do przodu, potrzebujemy minimum sześciu, siedmiu zadań wykonanych, żeby widzieć ten progres. I sobie możesz oczywiście oznaczyć datę, kiedy ten tydzień się skończył. Masz tutaj też notatki. Więcej o tym, jak działa ten szablon, będę opowiadała już, jak dołączysz do programu. Chciałam tutaj, zanim jeszcze się zdecyduję, żebyś widziała, że to naprawdę jest bardzo proste. To tylko strasznie wygląda. Tutaj sobie wszystko ustawiasz, odklikujesz, wpisujesz, masz to zawsze pod ręką. Możesz to zrobić i odklikać, wpisać w poczekalni do lekarza, czy stojąc w kolejce w sklepie, czekając na dzieci z placówek. Naprawdę w każdym możliwym momencie. Dlatego zdecydowałam się w programie wprowadzić taki szablon, który jest dostępny w aplikacji, żeby Ci maksymalnie ułatwić korzystanie z niego, ale też takie widzenie siebie w tym procesie, takiej prawdy o sobie i swoich działaniach, bo szkoda życia na to, żeby się wiecznie frustrować. Zapraszam Cię serdecznie do programu, w którym rozkwitniesz. I, i to, to hasło, ta mantra jest dla mnie taka ważna, dlatego że zaangażowanie naprawdę przynosi rezultaty. I ono nie musi być na tysiąc procent, ono może być na osiemdziesiąt procent i może być nawet pięćdziesiąt procent. Może, nie, może będzie tak, że nie każdy cel, który będziesz miała, osiągniesz, ale na pewno będziesz miała rezultaty i wreszcie zobaczysz, w którym miejscu potrzebujesz skupić się bardziej, co kuleje, a co idzie Ci już naprawdę świetnie. Także zapraszam Cię do programu. Jeśli masz jeszcze jakieś pytania, to, to jestem. I jeśli dołączysz do programu, to wiedz, że masz gwarancję satysfakcji. Jeśli nic się nie zmieni w Twoim życiu, to naprawdę nic nie ryzykujesz, bo ja Ci oddam te pieniądze. A ja jestem pewna, że się zmieni, bo wiem, bo to testowałam, bo pracuję z klientkami na czacie w aplikacji Aloid i wiem, ile dobrych rzeczy się wydarza. Także na ten moment dziękuję Ci pięknie i mam nadzieję do zobaczenia.